Trzeba wyraźnie powiedzieć i tu każdy musi o tym usłyszeć, że kwoty, które otrzymaliśmy na aktywne formy przeciwdziałania bezrobociu w stosunku do kwot z roku ubiegłego stanowią około 30% tych kwoty z tamtego roku. Czyli jeżeli ostatecznie w tamtym roku pozyskaliśmy około 54 milionów złotych, w tym napisaliśmy 7 projektów, czyli jakby takich dodatkowych rzeczy, to w tym roku mamy około 13 milionów złotych, w tym z FS-u około 4 milionów złotych. To niestety doprowadziło do tego, że musieliśmy zmienić w pewien sposób, jakby przegrupować efektywność wydawania pieniędzy publicznych na aktywne formy przeciwdziałania bezrobociu. Pierwszym chyba takim ruchem, który jest najważniejszy, to to, że zostały określone jasno terminy przyznawania, składania wniosków. Od 7, czyli od wczoraj, ruszył nabór na staże i na prace interwencyjne. Natomiast od 21 lutego będzie trwał nabór na dotacje i refundację miejsca pracy. Ważna chyba rzecz jest również to, że termin przyjmowania wniosków jest określony na 2 tygodnie, czyli w przypadku od 7 to będzie do 18, natomiast w przypadku dotacji i refundacji to będzie do 4 marca. Osoby, które złożą już po tym terminie, ich wnioski nie będą rozpatrywane. Został, i to chyba jest bardzo ważna rzecz, troszeczkę zmieniony regulamin i informacja związana chociażby nawet z stażami, które są chyba najlepszą formą znalezienia, czy jakby znalezienia się na rynku pracy przede wszystkim osób młodych. Co prawda ustawa wyraźnie mówi, że może być sytuacja taka, że staż może trwać od 3 do 12 miesięcy, jednak mając ograniczenia finansowe stwierdziliśmy, że staż maksymalnie może trwać do 6 miesięcy. Dlaczego? Dlatego, że po rozmowach tutaj, po konsultacjach doszliśmy do wniosku, że jeżeli pracodawca uważa po 6 miesiącach, że jest to już osoba na tyle się już nauczyła, że może wykonywać swoje zadania, to ten czas spokojnie wystarczy. To samo jest z pracami interwencyjnymi. Ale żeby jednak dać jakby wszystkim możliwość skorzystania z tego, na stronach naszych, zapraszam właśnie na strony Powiatowego Urzędu Pracy, w zakładkę Aktywne formy przeciwdziałania bezrobociu i tam są m.in. staże, prace interwencyjne, roboty publiczne, dotacje, refundacje, by przeczytać te regulaminy. Zobaczycie Państwo bardzo ważną rzecz, czyli kryteria dotyczące oceny wniosków, na przykład o zorganizowanie staży. Czyli jest punktacja, zostaje powołana po tych 2 tygodniach zostaje powołana komisja, gdzie to komisja rozpatruje według tej punktacji konkretne wnioski. Czyli pierwszą ważną rzeczą to są możliwości finansowe urzędu na ten rok. Aha, i tu bardzo ważną rzeczą, którą jest, muszę stwierdzić, że te staże zostaną troszeczkę jakby podzielone. Z racji tego, że pamiętajmy o tym, że nie możemy teraz wydać wszystkich pieniędzy, bo pamiętajmy, że w czerwcu, w lipcu wchodzą nowe osoby, które kończą szkoły, no i pytanie, co z nimi. Więc też jakby ten drugi etap w przypadku staży będzie rozpatrywany właśnie czerwiec, lipiec, tak żeby te nowe osoby, które pojawią się na rynku, żeby dać im szansę. Następną bardzo ważną rzeczą to przede wszystkim liczba osób bezrobotnych, które spełniają kryteria potrzebne danemu pracodawcy. Jest to, można za to dostać maksymalnie 1 punkt. Następne bardzo ważną rzeczą to są potrzeby lokalnego rynku pracy. Czyli czy rzeczywiście ten stażysta, jakby wykształcenie go da jakiś in plus dla zatrudnienia na rynku. Lokalizacja miejsca i odbywania stażu. I to jest chyba bardzo ważna rzecz w odniesieniu do obrębu pracy Powiatowego Urzędu Pracy w Częstochowie. Czyli trzeba powiedzieć, że przede wszystkim będziemy wspierać naszych przedsiębiorców, nasze instytucje z naszego regionu, które podlegają pod Powiatowy Urząd Pracy w Częstochowie.
Dużym punktem, który daje praktycznie 10 maksymalnie punktów, to jest deklaracja zatrudnienia stażysty po okresie odbywania stażu. Tak samo chyba bardzo ważnym punktem to jest ocena dotychczasowej współpracy z Powiatowym Urzędem Pracy, w tym wywiązywanie się z wcześniejszych warunków zawartych umów, dotrzymywaniem terminów dostarczenia dokumentów, za które można dostać 5 punktów. Także tu jakby ten termin, który się pojawia, jeszcze raz przypomnę, to jest od 7 do 18 lutego. Następną chyba taką rzeczą, którą interesuje mieszkańców, są refundacje kosztów wyposażenia i doposażenia stanowiska pracy, a także dotacji na rozpoczęcie działalności gospodarczej. Tutaj w przypadku refundacji kosztów wyposażenia tak naprawdę nie ma daleko idących zmian, bo o tym mówi wyraźnie rozporządzenie ministra pracy i polityki społecznej, tak samo jak i ustawa o promocji, zatrudnieniu i rynku pracy, więc tam się aż tyle nie będzie zmieniać. Natomiast bardzo dużą zmianą jest dotacje na rozpoczęcie działalności gospodarczej. Pierwszym chyba takim najważniejszym aspektem jest to, że jeżeli osoba przejdzie pozytywną weryfikację wniosku, to decydującą rzeczą będzie rozmowa z doradcą zawodowym, czy dana osoba ma predyspozycje zawodowe, czy predyspozycje do tego, żeby być przedsiębiorcą, czy będzie potrafiła prowadzić własną firmę. Taka osoba przejdzie prócz oczywiście rozmowy test przedsiębiorczości i to będzie jakby taka końcówka, gdzie to doradca zawodowy będzie pisał opinię. Ale jak wygląda sytuacja z przyznawaniem dotacji? Czyli 21 luty zaczynamy składać. Tu też jest bardzo ważna informacja. Nie będzie się liczyć kwestia, że w jeden dzień złożymy ileś, bo będzie się liczyć kolejność wniosków. Są te 2 tygodnie i wszystkie osoby w przeciągu tych 2 tygodni będą traktowani równi. Także nie ma potrzeby wstania o godzinie 4, 3 rano, żeby złożyć papiery. Nowością, która pojawia się, jest na pewno zmiana we wniosku, ale również przygotowanie biznesplanu. Biznesplan w tym przypadku jest załącznikiem do wniosku. Jest on o tyle wygodnie przygotowany, że są tam już konkretne pytania, na które dana osoba będzie musiała odpowiedzieć.
Ważną rzeczą, i chyba za to jest najwięcej punktów, to jest to, czy dana osoba będzie mogła przedstawić, chociażby wstępnie, jakieś uprawnienie, czy jakąś możliwość uprawnienie lub znalezienie jakiejś potencjalnej oferty realizacji zlecenia. Weźmy przykład chociażby firm budowlanych. Wiem o tym i chyba też wszyscy o tym, pani redaktor, wiedzą, że firm budowlanych w zeszłym roku powstało bardzo wiele. Pytanie, czy w tej chwili tak naprawdę działają i czy mają zlecenia. W związku z tym jednym z ważniejszych plusów będzie chociażby jakaś wstępne zapewnienie, że ktoś po prostu da zlecenie. Dlaczego? Dlatego, że 7 lat zajmowałem się przedsiębiorczością w Wojewódzkim Urzędzie Pracy i wiem, że w prowadzeniu firmy tak naprawdę najgorsze są 2-3 pierwsze miesiące, gdzie generowane są koszty, a zysków tak naprawdę nie ma. Więc to jest jakby taka pierwsza rzecz. Następną ważną rzeczą to kwalifikacje zawodowe, czyli poświadczenia. Polecam tutaj naprawdę, czy ksera jakichś certyfikatów, jakichś zaświadczeń, być może właśnie gdzieś świadectwa z ukończenia stażu, czy nawet wolontariatu gdzieś u kogoś przeprowadzone, to też będzie jeden z ważniejszych elementów. Ważną rzeczą jest to, żeby czytać uważnie wniosek. Tam jest bardzo wiele informacji, między innymi, chyba myślę, że to jest jedna z najbardziej wiążących, to od informacji o tym, że ktoś nie otrzymał dotacji, nie ma odwołania. Dlaczego? Dlatego, że nie jest to decyzja administracyjna. I jest to zapisane wyraźnie we wniosku. Ale wiem o tym również, że osoby mają problemy z wypełnieniem wniosków, problemy ze zebraniem wszystkich dokumentacji. No nie każdy może jest świetnym fachowcem, ale no nie każdy potrafi bardzo świetnie pisać, stąd ja uważam, że właśnie bardzo dobrą rzeczą nie będzie to, że pisanie, ale między innymi też rozmowa z doradcą zawodowym, który pewne rzeczy będzie mógł też od danej osoby usłyszeć, jest to, że zaczęliśmy współpracować z Agencją Rozwoju Regionalnego. Na stronach dzisiaj już Powiatowego Urzędu Pracy będzie udostępnione, prócz informacji o dotacji, będzie podany numer telefonu do Agencji Rozwoju Regionalnego, która będzie prowadzić jakby takie warsztaty Z zakresu, co trzeba zrobić we wniosku, czy jak go wypełniać i na co zwracać uwagę, a także taką pomoc będzie każda osoba mogła uzyskać w Wojewódzkim Urzędzie Pracy filia w Częstochowie, tam na ulicy Niepodległości 20/22. Dzisiaj też adresy i numery telefonów pojawią się na naszych stronach. Rzeczywiście jak i grudzień, tak i styczeń jest bardzo ciężki tutaj dla naszego rynku pracy. Tych osób bezrobotnych bardzo wiele się rejestruje. Wiąże się to na pewno też z przedłużającym się okresem zimowym, ciężką zimą, w związku z tym i te wszystkie prace, które są robione sezonowe i tak dalej, no na pewno musiały zostać jakby skrócone. Ale rzeczywiście w stosunku do tamtego roku liczba ofert pracy no zdecydowanie w miesiącu styczniu się zmniejszyła, mimo tego, że nasi pośrednicy pracy, aktywni pośrednicy chodzą aktywnie do pracodawców, szukając tych ofert dla naszych osób bezrobotnych. Pełniący obowiązki zastępcy dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy Piotr Krawczyk.